Wprowadzaliśmy, nazywaliśmy to solidaryzmem. Chcemy budować świat inny, bez bezrobocia i bez bezprawia. Tak pisaliśmy wtedy. I dla ludzi świata ta solidarność była ciekawa. W tym sensie ciekawa, no nie wiem, czy Państwo wiecie, że jak ja usłyszałem, że kiedy wprowadzono w Polsce stan wojenny, to w Melbourne, w Australii była największa w ogóle manifestacja w dziejach tego miasta. Australijczycy, rozumiecie Państwo, protestowali przeciwko wprowadzeniu stanu wojennego w Polsce. To nie Polacy. Więc jakby ta propozycja solidarności dla świata była ciekawa. I ona była tak zniszczona przez stan wojenny, a potem nieodbudowana przy okrągłym stole. Rozumiecie Państwo? Okrągły stół nie próbował jakby wrócić do tej idei solidarności, do tej wielkiej idei solidarności, jakiegoś takiego nowego spojrzenia na świat, nowego spojrzenia na siebie, na ludzi nawzajem, na stosunki społeczne, na stosunki gospodarcze. Innej jakiejś takiej perspektywy. Nie próbował w ogóle tego zarysować, bo okazało się, że ta perspektywa jakby takiego zawłaszczenia Polski, już teraz zawłaszczenia nie politycznego, ale ekonomicznego, jest całkiem wygodna dla obu stron. Rozumiecie Państwo, że to jest jakby, że oni, to jakby zblatowało te dwie strony. Tak, ta korzyść, która im się wydawała. Najpierw to była sytuacja strachu wzajemnego. Oni się zjednoczył ich strach. Strach przed narodem, strach przed radykalizmem. A potem zjednoczyła ich korzyść. I oni się trzymają tego do dzisiaj w dużym stopniu. I właściwie można powiedzieć, że ten kryzys dopiero otwiera pewne pole manewru, bo nawet afera Rywina tego nie otworzyła. Afera Rywina tylko zmarginalizowała, czy jakby jeszcze tak zdołowała ten układ, który ten okrągły stół głównie jakby montował, tak? Ten układ z jednej strony komunistyczny, a z drugiej strony ten konstruktywnej opozycji Unii Demokratycznej, Unii Wolności, w jakimś sensie Lecha Wałęsy, bo tutaj oczywiście osoba prezydenta, osoba pierwszego tego przewodniczącego związku jest bardzo symboliczna i to jest jego olbrzymia wina, że on tej solidarności nie bronił. Tych ideałów solidarności to nie tylko wina jest, to jest z jednej strony wina, a z drugiej strony jak patrzę teraz na ten ciąg przemian całych, ten olbrzymi ciąg przemian, to jeszcze raz chcę podkreślić, że to jest takie pisanie prosto po liniach krzywych. Bo proszę Państwa, no, to było jakieś takie błogosławieństwo z jednej strony, że ten Wałęsa był nie w porządku. To jest straszne, ale z drugiej strony to było błogosławione, bo gdyby on był w porządku, gdyby on, gdyby Sienkiewicz, gdyby Jurczyk byli w porządku, to komuniści by się nawet na Solidarność nie zgodzili w sierpniu. Rozumiecie Państwo, oni myśleli, że oni to będą kontrolować. Gdyby oni byli w porządku, to oni by się na okrągły stół nie zgodzili. Oni myśleli, że to będą kontrolować. Oni myśleli, że będą ustępować, ale że to będzie cały czas ustępstwo pod ich dyktando. A to się okazało, że jakby te przemiany wzbudziły taki, jak ja powiedziałem, otworzyły te pole nadziei, te społecznej nadziei, wzbudziły taki ruch, prawda, który zmiótł ten system, ale pozwolił im przetrwać osobiście, czy jako pewnej warstwie społecznej i zachował ich jakby pozycję. Myśmy tam w tym podziemiu był taki nurt liberalny bardzo mocny. Ten nurt liberalny przez różne jakby no, osoby reprezentowany, ale takim symbolicznym nazwiskiem jest nazwisko z Krakowa. On nie żyje już. Przepraszam. Co? Dzielskiego, tak. Dzielskiego oczywiście, tak. On był takim jakby głównym jakby tego nurtu reprezentantem, prawda, w swoich wypowiedziach, w swoich publikacjach, pismach. I to był taki nurt, że pozwólmy komunistom zachować, to była taka koncepcja, pozwólmy komunistom zachować władzę polityczną, bo tego im nie jesteśmy w stanie odebrać, ale niech oni będą zmuszeni zezwolić na wolność gospodarczą. A zobaczcie Państwo, że stało się zupełnie odwrotnie. Oni przejęli w tej wolności gospodarczej część władzy politycznej nie na zasadzie już jakby swojego dyktatu takiego komunistycznego, dyktatu siły, tylko na tej zasadzie, że gospodarka w dużym stopniu warunkuje układ demokratyczny. Teraz, rozumiecie Państwo, że panowanie nad środkami, nad pieniędzmi, nad systemem jakby no, systemem finansowym w dużym stopniu, że to daje olbrzymią władzę też polityczną. I chociaż oni teraz są jakby w cieniu, chociaż przegrywają w wyborach, to ich możliwości są cały czas duże. Więc jakby stała się taka odwrotna sceneria, którą pan świętej pamięci Dzielski przewidywał. I zresztą jego zwolennicy wtedy, znaczni, szacowni zwolennicy w partii liberalno-demokratycznej, partii Niepodległość, czy nawet w naszych szeregach Solidarności Walczącej tacy ludzie byli, którzy uważali, że oczywiście mamy głosić obalenie komunizmu, ale tak realnie, no to właściwie dążmy do tej wolności gospodarczej, bo to jest realne, a co innego jest fantasmagorią jakąś taką. I te jakby takie, no, nawet nasze słabości, to można powiedzieć, w tym sensie, że nasza agentura, nasza jakby, tutaj jakby przydało się to Jakby tak, no można powiedzieć, że tutaj wiele rzeczy się złożyło na ten wynik, na ten efekt, tak? Ale ten efekt jeszcze nie jest ostateczny. Ja chciałbym tutaj młodym, zwłaszcza ludziom, których paru tu na tej sali jest jeszcze, powiedzieć, żeby oni dalej marzyli o Polsce solidarnej, żeby oni sobie zrozumieli, że to, co się stało, czy w pierwszej Solidarności, potem ten opór stanu wojennego, potem ten okrągły stół, te przemiany, że to warto cały czas marzyć, że te marzenia, one mają swoją siłę sprawczą i te marzenia jakby konstytuują ten świat naprawdę, tak poważnie. Nie tylko realne jakby układy odniesienia siły i tak dalej, chociaż one są też bardzo ważne. Powinniśmy już tu starać się, my Polacy powinniśmy starać się silni, silni w Europie. Europa powinna być silna na świecie, ale te nasze marzenia powinny być zawsze obecne. Marzenia o lepszym, solidarnym urządzaniu społeczeństwa, o wolnej, solidarnej Polsce, tak, o wolnej, solidarnej Europie, o jakiejś takiej otwartej Europie na ten świat. Znaczy jakieś perspektywy trzeba postawić sobie tutaj poważne. I to są rzeczy, które są cały czas przed nami. Nasze pokolenie, moje pokolenie, pokolenie Solidarności będzie już odchodzić, ale wy młodzi ludzie, wy koledzy tutaj z uniwersytetu, prawda, marzcie. Znaczy nie bójcie się marzyć po prostu, nie bójcie się tworzyć swoich, znaczy próbujcie tej wizji Solidarności być wierni, bo to jest wizja taka głęboka, bardzo oryginalna, ona wypłynęła gdzieś tam z głębi tego polskiego narodu i ona pokazała swoją siłę, pokazała siłę na obalenie komunizmu, na wyzwolenie Polski, na wolność, a nie starczyło tego rozpędu na solidarność.